Solarny odstraszacz zwierząt pomoże Ci przegonić niechciane ptaki oraz inne zwierzęta, które szerzą zniszczenia w Twoim ogrodzie lub działce. W pudełku znajdziemy odstraszacz, instrukcję obsługi w języku polskim, nóżkę do wbicia w ziemię i kabel, który po wpięciu do adaptera umożliwi doładowanie urządzenia. Urządzenie jest wyposażone w regulowany czujnik ruchu, którego zasięg wynosi od 5 do 8 metrów, głośnik ultradźwiękowy i panel słoneczny, który pozwala na ładowanie akumulatora w ciągu dnia. Urządzenie najlepiej sprawdzi się w miejscach, gdzie nie ma możliwości korzystania z zasilania sieciowego, czyli w ogrodach, sadach, łąkach itd. Dzięki certyfikatowi IP44 nie martwimy się o niepogodę, ponieważ urządzenie spełnia swoje zadanie w każdych warunkach. Odstraszacz jest urządzeniem samodzielnym i oprócz dobrania spośród 5 trybów pracy nie wymaga dodatkowej ingerencji. A ja już dziękuję za uwagę i do usłyszenia.